Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagrywam ten odcinek zaraz po nagraniu odcinka w ogóle o omówieniu aktualizacji częściowo już. No, mamy niestety przerwę konserwacyjną, więc kolejny odcinek. Ja chyba nie wiem dlaczego, bo została nam teraz dodane do edytora map właśnie. No wiecie. Co? Wiecie? Co? Właśnie tak, oblężenie i co dalej? Co jeszcze? Oblężenie i gorąca strefa, no właśnie. Myślałem, że nie wiecie, więc tak zrobię. Dobra. 20 minut jeszcze przerwy konserwacyjnej. Gdy chciałem nagrać odcinek, gdzie będę miał utracone połączenie z powodu tej przerwy, ale nie. Nie ma. Ja już myślałem, że będzie utracone połączenie. I jeszcze wam pokażę, że to nie jest clickbait. Sklep Play, brawl Stars ten normalny. Czekam, aż mi się załaduje. I to ładuje się. I przerwa konserwacyjna. Więc już brawl Stars został wyłączony. Nie dla wszystkich, raczej taka szybka informacja. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!